Musimy się zastanowić, ile potrzebujemy na pliskę. A więc tak, musimy mieć podwójną, ponieważ dwa oczka gubię. dwa, cztery, sześć, osiem. Dajmy na to osiem. Wystarczy osiem. dziesięć by było już za dużo. dwa, cztery, sześć by była może za cienka, bo to jeszcze trzeba ją wszyć. Robimy na osiem oczek pliskę. A więc osiem oczek, ze dwa wezmę więcej, żeby ten brzeg był również luźny. Ja we wszystkim, co robię, w każdych brzegach daję z dwa, trzy, pięć oczek, zależy czy to jest tył, czy przód, czy dla dorosłej osoby yy, więcej oczek, później zawsze po pierwszym przerobieniu spuszczam, żeby było luźniej. Jeszcze raz nakładam, tak, trzymam luźno, od góry pod kciuk, za nitkę wskazującego palca i tą samą drogą wracam i spuszczam. I mam już te dwa oczka. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To było, to tyle trzeba. Osiem, dziewięć, damy dziesięć. Dwa tylko na zgubienie, bo już widzicie, można nabrać za mało, nitki naciągnąć i wtedy prawie, że by nie starczyło, ale przy dziesięciu oczkach to jest ok, ale nabrać na przykład siedemdziesiąt albo sto i będzie za mało, to wtedy znowu trzeba pruć. No ale niestety jak trzeba, to trzeba. I teraz tak sobie zrobimy wzór prawo, lewo i dwa oczka zgubimy, czyli dwa przerabiamy, robimy jedno i spuszczamy. Już mamy teraz jedno oczko. Tu mamy lewe i tutaj mamy z dwóch znowu jedno, jest prawe i tutaj mamy lewe i zakańczamy. I teraz, żeby ten brzeg był ładny, pamiętamy zawsze, żeby tą nitkę przełożyć jakby. Tu przekładamy i stąd ściągamy. I tak ściągamy wtedy. I robimy prawe, lewe, prawe, lewe, prawe i lewe i prawe. Wtedy będzie tutaj taki czyściutki ten brzeg.
Ja muszę zmienić druty na trzy i pół, ponieważ przy pliskach tak robiłam trzy i pół druty. A więc znowu pamiętać trzeba, że przekładamy tą nitkę i ściągamy wtedy to oczko. Zawsze ściągamy. I robimy dalej prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe i prawe normalnie. Ale po tej stronie zawsze jak ściągamy, musimy pamiętać, znowu mówię, przekładamy tu i wtedy ściągamy jakby to oczko. W ten sposób ściągamy to oczko, że nitkę przekładamy. I dalej robimy prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe. I Wam powiem, o co chodzi, że tutaj ten brzeg, tutaj będzie równiutko i tutaj będzie równiutko. Taki warkocz się będzie robił. Podrobię troszeczkę, pokażę Wam. I proszę zobaczyć, tutaj mi chodziło o ten brzeg właśnie, że tutaj taki warkocz się robi, ładny, czyściutki. I z tej strony również. I tu będziemy wtedy przyszywać na koniec. A to jeszcze pokażę. Najpierw muszę podrobić do końca. Jeden centymetr jest za długie, a więc pruję to. To musi być tutaj, jak się tak lekko naciągnie tutaj, tak do końca, gdzieś dotąd. Nie może być tak daleko, bo wtedy będzie Wam za długie i będzie wystawało. Nabieramy te oczka i zakańczamy. Jedno, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz już zakończamy tą pierwszą pliskę. Wbijamy się w dwa oczka, za nitkę przeciągamy, spuszczamy i z powrotem. Tu mamy już jedno oczko, teraz mamy drugie, trzecie i tak do końca. I ucinamy. Przymierzę jeszcze raz. Proszę zobaczyć. Perfekt teraz. trzydzieści siedem i pół centymetra u mnie pliska. Ojej. Jak nie murarze, to jacyś siekacze trawy. Teraz zaczynam robić tą drugą pliskę z dziurami. I już muszę od samego dołu zacząć robić tą pliskę, te dziury.
Raz, dwa i trzy. Już mam dwa oczka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Te dwa oczka spuszczę, zgubię raczej po drodze, zgubię czy spuszczę, po to, żeby mieć również osiem. Raz, dwa. Teraz nabieram te dwa oczka, przez nitkę spuszczam. Już mam jedno oczko, czyli już jest jedno spuszczone. Robimy dalej. Prawe. I jeszcze raz wbijam się w dwa oczka, za nitkę spuszczam, mam jedno i to jedno. Czyli mam już teraz osiem oczek. dwa, cztery, sześć, osiem. I teraz po tej stronie już robię prawo, lewo wzór. I już za pierwszym razem muszę zgubić dwa oczka. Prawo, lewo, lewo. I tutaj te dwa oczka muszę zgubić. To znaczy biorę te dwa oczka, przerabiam przez nitkę, gubię, nakładam z powrotem i jeszcze raz to samo. Dwa oczka za nitkę spuszczam. I proszę zobaczyć, mam tutaj taką lukę. Tutaj mam trzy oczka, tu mam trzy, dwa są spuszczone. Jak odwrócę na drugą stronę, to muszę nabrać dwa oczka znowu w to miejsce. Przekładamy. Pamiętamy, że tą nitkę przełożyć tu i dopiero ściągamy to oczko, żeby był ten brzeg równiutki. I robimy znowu prawo, lewo i tu musimy te dwa oczka nabrać. A my nabieramy raz jedno oczko, drugi raz mamy raz dwa oczka i dalej robimy prawe, lewe i prawe. I proszę zobaczyć, pliska już ma jedną dziurkę. Po tej stronie już przerabiamy do końca, od początku do końca przerabiamy prawo, lewo i te, co nabrałam, dwa również musimy przerobić, ale tu przerabiamy dwa razy prawo za pierwszym razem, ponieważ lewo nam dobrze nie wyjdzie, może nam spaść z druta.
Ale tu i tu robimy dalej już prawe, lewe. Może się zdarzyć, że spadnie prawe. Obracamy i teraz już po tej następnej stronie już mamy wyrobione te oczka i robimy cały czas już prawo, lewo, prawe, lewe, prawe, wskakujemy, lewe wskakujemy, bo już były, i ostatnie prawe przerabiamy. Bierzemy na tą stronę i robimy już tak cały czas na wysokość około cztery do pięciu centymetrów, zależy jak gęsto chcecie mieć te dziurki i te guziczki. Pierwsze ściągamy i dalej robimy, gdzie prawe, prawe, gdzie lewe, lewe. I teraz podrobiłam już pięć centymetrów. Proszę zobaczyć, jaki ładny brzeg. Tu, z tej strony również. I znowu po tej stronie prawej, dla mnie to jest prawa, tutaj zawsze sobie robię, gdzie ta nitka to jest lewa strona, tu jest prawa, gdzie zawsze zmieniam, jakiś, jakiś wzór zmieniam, chociaż w jednym tam, gdzie różyczki, to trzeba po lewej stronie jakby przerabiać, to się rzadko zdarza, ale normalnie robię po prawej stronie. Zaczynam zawsze po prawej, żeby te dziurki były w jednakowych odstępach. Teraz robię już drugą dziurkę. Trzy. Teraz znowu te dwa, wbijam się, przerabiam, przekładam i znowu te dwa, wbijam się i już mam dziurkę. I robię dalej lewe, prawe. Po drugiej stronie robię tak samo jak przy tej pierwszej dziurce. Prawe, lewe, jedno oczko, drugie. Mam dwa i dalej robię prawe, lewe i prawe. I już jest ta druga dziurka zrobiona. I tak będę podrabiać do końca. I już podrobiłam. Proszę zobaczyć, na tą samą wysokość. Dwa są równe, a więc zakańczam teraz. Nawet fajnie wyszło z tymi dziurkami. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem dziurek. I zakańczam teraz tą pliskę. Dwa wbijam się za nitkę i znowu nakładam dla początkujących. Pokazuję jeszcze raz. Nakładam I już tak robię do końca. I zakończę. I proszę zobaczyć, musimy tutaj tylko doszyć. One muszą być, nie wiem, czy tutaj widać dobrze, one muszą być troszeczkę krótsze niż ta całość, troszeczkę. One muszą się tak lekko, trzeba je naciągnąć, bo jeżeli będziecie mieli długie, to wam później może za dużo być. One muszą być po prostu z centymetr krótsza musi być ta pliska, wtedy się naciąga ładnie. I jak przyszywam, jak przyszywamy tą pliskę, musimy pamiętać oczywiście, czy to jest dla chłopca, czy to jest dla dziewczynki, żeby przyszyć również te dziurki odpowiednio. Albo z tej strony, jak dla chłopca, albo z tej strony, jak dla dziewczynki. A więc to zależy, dla kogo chcecie mieć. Będę zaraz to zszywała. Podrobię jeszcze rękaw drugi, zszyję i zaraz będzie sweterek gotowy. Wstawię również do internetu na, na dwie części możliwe, żebyście widzieli, jak to wygląda. Ale zobaczycie, że to będzie naprawdę piękny sweterek.